Urbex dzisiaj znowu spontaniczny, jak to czasami bywa. Klub Iguana, albo jakoś tak się nazywa. O, proszę. Liście obrośnięte dziko. Jestem Ramzes i jest ze mną Mike.
Cześć.
No to wchodzimy. Byliśmy tu większą grupą w zeszłym roku, a teraz wracamy. Okej.
Ramzes, wiesz co, ja chyba schowałem ten plecak gdzieś w krzaki.
Co? W plecach krzaki schowasz? Dlaczego?
No bo nie będzie mi trudno wchodzić.
No nie wiem, czy to dobry pomysł, jak tam masz, yy, masz cenne rzeczy, więc no...
Albo przy wejściu schowam. Dobra, ja tu schowam. Dobra, zostawię go.
To jest wejście, to tak jak było kiedyś.
No, to było samo takie.
Komary, ale ile tych komar? O nie! Masakra.
Nie, to nie są komary.
Co?
To nie są komary.
Nie, to są muszki jakieś. Padżonka, padżonk niech sobie żyje. Taki fajny, patrzcie. Padżonk. Śpi chyba sobie.
Nie, ruszył się.
Ruszył się, spoko. Ciekawe, czy tu jest jakieś jeszcze inne wejście, czy tylko to. Pamiętam, że kiedyś właśnie wchodziliśmy tędy. Zwracam uwagę, czy nie ma jakichś dziur.
Masz latarkę?
A mam. Chcesz?
No.
A nie za widno na latarki?
Nie, bo tutaj chciałem sprawdzić.
Czekaj chwilę. Moment.
Ty jest buty.
Czekaj, bo wyjąć jej nie mogę.
Buta? Chcesz?
O, już masz, trzymaj.
Dzięki.
Yy, bo ci wiesz, trzy razy wcisnąć.
Co to spadło?
Nie, coś tam trąciłeś. Patrz, ale to jest jakieś zalane wodą.
No wiem.
Tak. Wydaje mi się, że tu jest chyba jedno wejście, to... Wiesz co, można sprawdzić.
Ej, chcecie się... O kurwa mać.
Co?
Chcecie się może?
Padżąg.
Coś?
E, niekoniecznie. No ale przynajmniej toaleta jest.
No i komu się zachce.
Tak.
To co, chyba wchodzimy, nie?
No chyba tak. Hm.
Powiatowy rząd. Srąd.
Urząd. Chyba. Dobra. Mhm.
Siema, patrzą. A, wypierdalaj.
A.
Kurwa.
Nie, nie, nie. Padżonka, padżonka zostaw, bo, bo on sobie, on pożyteczny jest, bo on tępi częściej te różne much, komarów, niech sobie żyje.
Suń się ode mnie. Suń się ode mnie. Kurwa jebana.
Postaraj się go nie zabić. Okay.
Padziąg.
Nie, nie, nie zwracaj uwagi.
Fajne, ale nie wiem, dlaczego to.
Jak, jak fajnie on y, zwija pajęczynę, niesamowite.
Pajęczynę zwije. Czekaj, żeby mu nie popsuć. A. Dobra, sorry Padżongu, ale musimy wejść.
Trzymać kamerę?
A okej. Przy, przytrzymaj, ty, tylko tak wiesz.
Jaki parkour.
Czekaj, chwilę, moment. Dobra, już.
Ej, weź sprawdź, czy nie ma żadnego niczego na sobie.
Czego nie ma?
To nie głęboko.
O, wiesz co, jak sobie, nie, chyba nic. Sprawdzę tylko, czy Padżongowi nic się nie stało. Padżong, żyjesz? Żyję.
Żyje pająk?
Tak.
To co? Kible to chyba tradycyjne, co jest chyba.
Czekaj, latarkę masz, to, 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 to teraz świeć. Okej. Dobra.
Lata, eta.
Czekaj, czekaj, jest. To jest po prostu kibel. Idziemy dalej.
Wejście, otwórz się te drzwi.
Ale koniecznie patrz pod nogi.
Dobra.
Bo w takich miejscach bywają, nie przeklinać.
Czekaj, zaraz będzie ciemno jebać. Przepraszam.
A, taki napis to był, tak?
Tak, pamiętam jeszcze.
Faktycznie.
Ryb, ryby plus Grzegorz. Grz.
Aha, tak, ambitne napisy.
I barka.
Aha. O, szklanka, no. Nie, taka szklanka to żaden rarytas. Można takie szklanki sobie wszędzie kupić. Poza tym niby nie powinno się niczego...
Ja pierdzielę, niby była ale nie była.
Tak.
Nie zawali się.
Nie, nie, raczej nie zawali się, ale yy, ten...
Ty, to był stół do bilarda.
Cofamy. Tak, stół do bilarda. Pamiętasz to?
Zobacz.
Byliśmy tu kiedyś.
No.
I ten stół tak samo stał, jak i stoi teraz.
Ty, ale ja za pierwszym razem to byłem, strasznie się bałem tego napisu, zaraz będzie ciemno. Strasznie bałem tego.
Aha, poczekaj, poczekaj, zaświeć na ten napis. Co, co to jest napisane?
Zaraz będzie ciemno.
A, rzeczywiście.
To jest... To jest straszne, ci powiem.
No to już był, no to już było dawno temu, bo byłeś wtedy, wtedy młodszy, miałeś prawo się bać.
Ty, a co tu jest?
Nic, pod, pod sceną coś.
Taki jakby...
Jakiś schowek. Nic tu takiego nie ma.
Weź kamerę, wejdę tam na górę, to sprawdzę.
Tak, tak. Czekaj. Nie, nie, ja spokojnie razem, ja filmuję.
Dobra.
Strasznie się bałem ogólnie tu być.
Ale to było dawno temu. Teraz jesteś prawie dorosły, więc wiesz. Yy, ale uważaj, uważaj jak...
Nie, troszkę jeszcze nie dorosły.
Tak, tak, bardzo dobrze.
Ty, tu były stripteaserki chyba.
Dobra, tak, to, to.
No.
Tak, jakieś panienki tańczy, tańczyły tu gdzieś tam.
Czekaj, od, odwróć się. Odwróć się.
Co?
Tutaj.
Gdzie?
Co coś miałeś?
A, okej, zrzuć to. Dobra.
Uhu, a jaki pająk jebany wielki.
Aha, postaraj się nie przeklinać, bo się nagrywa.
Przepraszam. Wiesz, ja się boję pająków trochę.
Aha, aha. Tak, ale, ale nie zabijaj ich, bo one są pożyteczne. Może wyglądają nie za pięknie, ale są potrzebne.
Nie wiem. To chyba akurat.
No, sporo tych pajęczyn jest.
Jest to? Chyba.
No. Poza tym wiesz, pająki ludzi nie atakują.
Nagram sobie coś. Chyba że wiesz, one za, oni zaatakują je.
A to jest co innego, jeżeli są takie, że się bronią. Dobra, idziemy. Schodzimy z powrotem. O. Ej. A, jesteś, zostałeś na górze.
Już tylko chwilę.
Hmm. Tam niżej są kolejne pomieszczenia. Poczekaj, tylko sfilmuję tą salę. Moment. Fajne rysunki. Co, co tam jest? Pewnie nic. No nie, to jest taki bufet. Wiesz, tu kiedyś był bufet.
No to podawali chyba jedzenie, picie.
No.
Przed czasem.
Tak, coś na coś szklanego stanąłem. Kolejne pomieszczenia tu mamy. Co robisz? A. Okej. Jakie wyrwy w dachu.
Nieźle zerwany.
No. Kolejne pomieszczenie. Czekaj.
Co? Czekaj. Śmierć kuta zniszczenie.
To jest jakieś...
Ramzes.
Co?
Śmierć kuta zniszczenie.
<laughs> Nie, ale nie te, te, nie.
Tu można gwałt grać.
Okej, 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 okej. Tak, tak, ale nawet są jakieś takie napisy wulgarne, to nie czytaj ich na głos.
Oj, tu grać pokera.
Tu jest pusto. Może rzuci światło tam. O. Jak, jakieś legowisko czyjeś.
Albo tu stała rura.
Nie, tu, tu.
Możliwe, że tu stała rura i...
Wydaje mi się, nie no co ty. Nie, to sobie położyli jakieś... Wiesz co, to wygląda trochę jak, jako toalety coś. Nie wiem co to jest. <laughs> Okej, to tyle.
Okej.
<laughs> Super.
Okej, dobra. Będę wiedział następny raz.
Kolejne wejście. Toaleta.
Czekaj, sprawdzę to
Ej, Mike, nie, nie rozdzielamy się, trzymamy się razem. Co tam leży? Jakieś fajki.
Daj kamerę.
Eee, jakieś tam. No widać, że ten lokal jest systematycznie uczęszczany.
Z ludzi.
No pewnie bezdomni tu pomieszkują niekiedy. Chodź, idziemy dalej.
Oho.
Co?
Było wciągane.
Możliwe. Hmm.
Czekaj, nagram sobie TikToka z tego miejsca. Na szybko.
No dobra. To sprawdzę jeszcze tu. Kolejna toaleta. Na chwilę jestem tu sam. No i tu już więcej, wydaje mi się, że niczego ciekawego nie ma. O, kiedyś to była szatnia. Tak.
Powiedziałem, że nagram wam.
Co, TikToka sobie nagrywasz?
Nie. Bądź pokażę.
Wiesz co, to chyba wszystko.
No tak.
To bo wszedłem i nie ma co. Ale to wygląda fajnie.
A nie nagrywało mi się? Okay.
Co?
Nie nagrywało mi się. Witajcie.
Wygląda fajnie.
Urbex, najszybciej się da.
Byliśmy tu. Będziemy chyba się zabierali stąd, bo tu nic więcej ciekawego nie ma. Jeszcze omiotę trochę salę. No, wygląda nawet fajnie. Kiedyś, jak widać, było to miejsce tętniące życiem.
Widzimy się do następnego.
Teraz też pewnie tętni życiem, tylko w innym sensie, czasami. No i tyle. No, no tak, to były schody, ale spoko.
Wziąłbym sobie jakąś małą pamiątkę, ale nie wiem co.
Aha.
Księżka. A nie, to, to do bilet. Mówię.
Nie, to, to nie ma czego zabierać, chodźmy.
O, wiem co wezmę.
Ty, fajne grabie. Do trawników takie, ogrodnicze. Chyba wszystkie grabie są ogrodnicze, nie wiem.
Aha. Nie wiem, trochę małe to miejsce strasznie.
No małe, to jest wyjście.
Pardon?
Pająk cały i zdrowy, specjalnie pilnowaliśmy, żeby go nie uszkodzić. On potem sobie rozłoży tu pajęczynę i będzie dalej polował i sobie tu żył. Siema, pająk. Dobra. No, trochę słońce jest. Dobra, to wiesz co, zakończymy tu może, bo tu już tematu dalej nie ma.
No, faktycznie.
Do zobaczenia, yy, mordeczki.
Cześć. Trzymajcie się.
Trzymajcie się.
Cześć.